Mamy zadanie, żeby policzyć, ile ta liczba jest równa. No i teraz zauważmy sobie, że tu mamy potęgę liczby trzy i potęgę liczby trzy. Wniosek, mógłbym sobie zastosować ten oto wzór, że przy mnożeniu potęg o tych samych podstawach te potęgi się dodadzą. Czyli otrzymam, że to jest trzy do potęgi, tu mamy minus dwa przecinek cztery, dodać dwie piąte. Tylko że od razu sobie dwie piąte zamienimy, że to jest cztery dziesiąte, czyli po prostu zero przecinek cztery. Ok, i to wszystko jeszcze jest podniesione do potęgi jedna druga. Teraz w takim razie dostaniemy trzy do potęgi. Minus dwa przecinek cztery plus zero przecinek cztery to jest po prostu minus dwa. I to jest podniesione do potęgi jedna druga. No i teraz otrzymamy, że to będzie trzy do potęgi. Tu mamy potęgę podniesioną do potęgi, więc w tym sytuacji potęgi się mnożą. Minus dwa razy jedna druga to jest minus jeden, a trzy do potęgi minus pierwszej to jest jeden przez trzy do pierwszej, czyli po prostu jedna trzecia i odpowiedź C jest poprawna.